Sama kabina. Siedzę w innym miejscu, w innej pozycji. Nie usiadłem jako operator ze względu na to, żeby Wam lepiej pokazać. Podłokietnik, gdzie jesteśmy w stanie sobie schować pewną, pe-, pewne elementy potrzebne, podręczne rzeczy. Mamy tutaj wyjście U S B, czyli w razie potrzeby pendrive'a, czy też samą ładowarkę możemy podczepić. Przyciski. Mamy przycisk, lub może nie przycisk, a dźwigienkę od dodawania gazu. Pomarańczowy element. Co do dodawania gazu, mamy też drugi, który wspomnę za chwilę. Do obsługi potrzebujemy joystick. Joystick w tym przypadku wygląda tak. Mamy tutaj dwa przyciski, dwa przyciski. Podnoszenie, opuszczenie headeru. A tutaj z przodu czerwone przyciski mamy od wysuwu nagarniaczy. Yy, od podnoszenia nagarniaczy. Podnoszenie, opuszczanie. Co do wysuwu, o którym już wspomniałem, bo za szybko trochę lecę, mamy przyciski na konsoli kawałek dalej.